Cześć wszystkim, witam po dwumiesięcznej przerwie. Ogólnie przepraszam za mały zastój na kanale, ale mam trochę spraw na głowie. W dodatku wyszło GTA 5 na PC, więc jak widzicie mam co robić. Nie ma co się rozgadywać, przejdźmy do pierwszej ciekawostki. Do tej ciekawostki potrzebujemy wózka golfowego. Wpiszę sobie na niego kod. Aha. Gdzie on jest? Widzę, że gra oszukała oszusta. To jest bardzo smutne. Spróbuję jeszcze raz. O, i od razu lepiej. Przygotuj się na śmierć, kiczowaty wózeczku. Jeszcze tylko policji tu brakowało.
I've heard it all before, pal.
Widzicie te iskry? Dokładnie wydobywają się z prawego tylnego koła. Wow, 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 jaki gangster! Istnieje prawdopodobieństwo, że twórcy chcieli pójść trochę na realizm i pokazać, że ze spalonego pojazdu wydobywają się iskry z akumulatora, który napędza pojazd. No ale razem z wybuchem akumulator też powinien wybuchnąć, więc ta teoria jest trochę z dupy. Wydaje mi się, że jest to jakieś niedopatrzenie. Jak wiecie, w Vice City jest jedna jedyna stacja benzynowa. Jest tak dopracowana, że waląc w dystrybutor samochodem praktycznie nic się nie dzieje. Po przewaleniu dystrybutor staje się przenikalny dla samochodu, a od dolnej części nie posiadają tekstury. Twórcy w tej kwestii się nie pokazali od dobrej strony. Duża ilość ciekawostek w tej grze jest spowodowana tym, że gra była robiona na szybko. Dla samej postaci dystrybutory nie są przenikalne. Ciekawe, co się stanie, kiedy w nie strzelimy.
الله أكبر! كتب دفاع الجوي تبع المجلس العسكري الثوري في محافظة حلب. تسقط طائرة مروحية في محيط مطار بالنقل العسكري.
Na trzecią ciekawostkę natknąłem się przez przypadek, sprawdzając inną ciekawostkę. I powiem wam, że tak długo grałem w GTA Vice City, a dopiero teraz odkryłem ten dziwny budynek za warsztatem lakierniczym. Nie wiem w ogóle, jak mam określić to coś. Wygląda to jak jakieś więzienie, ale nawet nie ma tam wejścia. A sam budynek ma może góra 1,5 metra. Naprawdę dziwna sprawa. Spróbuję wejść na górę i sprawdzić, czy tekstury tam nie są przenikalne. Pomoże mi przy tym motocykl. Na dachu mamy pseudoteksturę szybu wentylacyjnego. Jak widać, nic nie przenika. Od góry również nie ma żadnego wejścia. Pora na ostatnią ciekawostkę. Jak już wszyscy wiemy, producent tejże gry lubi wszędzie wsadzać swoje logo. Sam uważam, że jest to już trochę mała przesada, ale Rockstar jako jedna z niewielu firm nadal robi bardzo dobre gry w przeciwieństwie do konkurencji. Przejdźmy do rzeczy. Żeby się tu dostać bez gwiazdek, specjalnie ubrałem strój policjanta. Zaraz dojdziemy do miejsca ukrytego logo Rockstar. Muszę kawałek się przebiegnąć. Okej, już jesteśmy na miejscu. Mamy tutaj herb wojskowy. Wydaje mi się, że jest to herb jednostek powietrznych Vice City. Logo to należy do oddziału firmy, który nosił nazwę North i odpowiada w zasadzie za wszystkie części GTA oprócz Advance. Dawniej firma nosiła nazwę DMA Design i jest najstarszym i najważniejszym oddziałem Rockstara. Witam ponownie w studiu. Na dzisiaj oczywiście to by było na tyle. Kolejny odcinek będzie niedługo. Co do strefy dewelopera, nie wiem, kiedy ukaże się drugi odcinek z gry Mafia. Chciałbym podkreślić, że nie jestem jakimś Wiliextreme'em, za filmy nie dostaję żadnych pieniędzy, robię je tylko z nudów i po części jest to tylko moje małe hobby. Mam nadzieję, że w głowie dewelopera ukaże się jeszcze przed wakacjami. Zrozumcie, że wymaga to wielkiego nakładu czasu i pracy. Musicie niestety jeszcze trochę poczekać. Mam nadzieję, że nie pożałujecie. A więc na mnie już czas. Do kolejnego razu, moi widzowie. Cześć!